Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie wraz z Adamem zagramy sobie kilka gierek Fortnite'a. I generalnie już nie boli mnie gardło, ale teraz mam katar, więc mój głos nadal nie jest idealny. I oczywiście zanim przejdziemy dalej, no to zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, ponieważ filmy na tym kanale pojawiają się codziennie, więc naprawdę jest warto. Nie zapomnijcie też o łapce w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. I jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. Wiesz co, ja chyba nie dam rady wylądować na ten budynek, więc wbijam sobie do środka. Pompa, okej. Ktoś jest na samym dachu, z tego co tam słyszałem, wylądował. Skrzynia, tako, famas. Masz tam kogoś u siebie, czy nie?
Już powoli.
Okej. Ale ktoś jeszcze jest za budynkiem naszym. Co to za uciekanie? Żebym jeszcze mógł go trafić.
Mój zginął.
Dobra.
Powalony.
Jeszcze jeden jest. Gdzieś na schodach? Nie, tutaj jest chyba. Albo pod schodami. Gdzie on się chowa? Okej. Przypał. Jest na schodach. No to fajnie, uratowałeś mi życie. Ile tu jest itemów? Co jest? Tu typek padł?
No bo zabiję. Ja mam 4 fragi.
A.
Jeszcze na daleko teraz ziomka zabiję.
A ja mam 0.
Dostał od razu banie. Widzę, że w kuchni się łoją.
Tak, są w środku, w kuchni. Dostał trochę. Siedzi tutaj w tym rogu. Możesz mu rozwalić tak jakby tą ścianę.
Leży.
O, drop jest koło nas. Idealnie. Zbieramy sobie ciężarówkę, będziemy mieli po 200 HP i po dropa wtedy. 3 sekundy i uwaga, możesz to rozwalać teraz. W środku będzie RPG na 100%. Musi być RPG. Jest. Aha, ja go biorę.
Złoty pistol. No to...
Ja nim gram. I jeszcze C4.
Ej, helikopter.
Leci chłop. Dawaj, strzelamy do niego. Dostał 20. Musimy go teraz zbić. Rozwalają się? Tak, to jest po nich praktycznie. Dawaj, lecimy za nimi. Szybko, szybko, szybko. Muszę zginąć.
Ja mam launchpada.
To dawaj, stawiaj launchpada. Mają po minus 70 HP na 100%.
W wodzie jest powalony jeden.
Okej.
Minus 122.
Ja dopiero przyleciałem, witam pana.
Mało, mało, low, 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 low.
Jak on nie dostał tym?
Low HP. Kuba, no musisz.
20 dostał.
O, ma mega low.
No gdzie jest ten chłop? Dobra, zginął.
Chodź.
Fioletowa pompa? Naprawdę? To ja zabieram tą, albo nie. Jednak wolę szybką. Musimy iść po tą skrzynkę, która jest tutaj. Mam nadzieję, że nikt jej nie zebrał, bo tam często lecą złote itemy. Tak, serio, nikt nie ogarnia, że tu jest taka skrzynia fajna. I no, w sumie tylko paka. No i jeszcze małe kewy. Powiem tak, na pewno ktoś tutaj był i ktoś jeszcze leci helikopterem.
Tam na lewo, nad drzewami.
No. Ziom, tam coś się rozwala. Widzisz? Tam.
No widzę tutaj, no, no, no. O, ktoś do mnie strzelił, tylko nie wiem skąd. Czy stamtąd? Z góry?
Ja nikogo nie widzę, patrzę do ciebie.
O, znowu strzelają. Od strony Salty.
To drzewa zasłaniają.
Pewnie w krzaku siedzi tutaj. Na 100%. Niech jeszcze raz strzeli. Tak.
To w tym z przodu krzaku dużym?
Tak. No i znowu zabudował się. Jest tam. No nie, nie ustrzelę go. O, ma grapplera jak coś.
To jest. Właśnie widzę.
I próbuje nas, wiesz, tutaj od boku zrobić.
Minus 23. Przy mnie jest.
Ej, plecy! Co jest? Dostał dwie głowy. Kolejny raz dostał, leży.
Powalone.
Aha. Tutaj jest, zobacz.
Widzę go.
Chciałem ci pomóc, ale on się tak buduje. Dostał. Raz.
Dobra, uwaga, najdę rzucam.
Dobra. Jest tutaj. Dostał 37.
Dobra, kolega mu się wysypał.
Tutaj jest. Dobija, nie. Po co mnie dobiłeś, gościu?
O!
Zabiłeś go?
Jeszcze jeden. Jeszcze setkę dostał.
Stówę jeszcze dostał. W tej skrzynce musi być coś dobrego. Naprawdę, to jest pierwsza skrzynka w tej gierce i... No dobra, nieciekawie. Znaczy spoko w sumie MK, MK i Kev małe.
A co masz?
Nie najgorzej, ale myślałem, że może jakiś złoty itemek, coś takiego.
Nie ma na co liczyć.
No właśnie. Kolejna skrzynia i pompa, witam, dzień dobry. No i kolejna skrzynia i co my tu mamy w środku? Kolejna pompa. Tutaj pompa, tutaj pompa, jeszcze przy sobie mam pompę. Sporo ich. <gasps> Co żeś zabrał? C4.
Nie, launchpada.
A.
Tu masz C4.
Zaraz się cofnę. O, C4.
I kolejne C4.
Co ty gadasz? A ile można stakować? Pewnie 6. Uwaga, testuję i... Ta, tylko 6.
6.
No i to tyle. Strzałów żadnych nie ma. Nikogo nie słychać. Zostało 50 osób do końca.
Ja to tutaj wchodzę na górę.
Okej. O! Jednak się strzelają.
O, sorry.
Są na górze. Dostał 20. Mam taki plan, aby podejść trochę bliżej i rzucić im tam C4. Zobaczę, czy się uda. Gdzie oni są? Tutaj gdzieś? Rozwalam wszystko dosłownie. Tam są na dole chyba. Coś jest zbudowane.
Tutaj jest. Dobra, C4. Dostał. 50. Jeden tutaj padł. Dobijam od razu. A drugi jest gdzieś tu właśnie. O nie, miny rzucił.
Tak, widzę.
Dobra. Chyba sam się zabije przez te miny. Nie, gdzie on jest? Uciekł.
W pokoju obok.
Dobra, rozwala minę.
Jest tutaj.
Dobra, leży. Ale dojazd. I C4 miał. Witam z powrotem. Mam 4 apteczki. Potrzebujesz jednej? Proszę bardzo.
No.
Helikopter leci. Tylko gdzie? Słyszałem go i on jest chyba gdzieś tu przed nami. Tak jest. Dopiero ruszył. Ale dostałem snajpę.
Aha.
Dobra.
Biegnie.
Podbiegałem cię jak coś. Jeden jest koło mnie. Na dole masz apteczki ze mnie. Zawijka taktyczna. Tylko najgorzej jak za tobą polecą. Co? Co? Oni tu czekali cały czas. Przy tej skrzynce.
Co?
Pistolet fioletowy na samym wstępie. Możesz mi tam jedną skrzynkę zostawić, no. Albo nie, zbierz sobie je. Ja sobie zabiorę skrzynię, która jest w budzie. I w środku jest całe nic, bo drugi pistolet. I co będzie w środku? C4 ponownie. No i skrzynia. Pompa. Bierz sobie tą wolną.
Gdzie ty ją masz? Weź uspikuj.
Koło mnie jest. I gdzie są przeciwnicy? To jest tak duża miejscówka i tu się nikt nie strzela. Na górze są, przed nami, w tym domku. Tylko ziomek rozwalił chyba tą skrzynkę przed chwilą, a itemów nie zebrał. Coś mi to nie pasuje. Tutaj są. Na dole? O, tutaj jest, dobra. Właśnie słyszałem go, że gdzieś jest przede mną, ale nie widziałem go.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie dostał ode mnie.
Dostał. A dostał do mnie. Jeden laserek siadł w niego.
A gdzie kolega teraz? Pytanie.
Nie wiem, ale się muszę leczyć.
O, już myślałem, że ktoś do ciebie strzela. Jest, kolega podbiega.
Biegnie. Nie, nie, poczekaj, poczekaj, nie bij się, nie bij, nie bij, nie bij.
Dostał dużo. Nie ma już kewa przede wszystkim.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, ja go porobię C4. Tam jest gdzieś. O! No właśnie, mówiłem, że go porobię C4. A ja nawet maców nie mam, żeby tam wejść. Tak myślałem, że tutaj się zbudował. Nawet skrzynka nie zlutowana.
Kolejne C4. Małe potki znalazłem.
You know?
Chcesz?
A może dać mi jedną.
Teraz złapiesz? Chyba nie jeszcze. Gdzie doleciała? A, tam. Dobra. O nie, do wody, ona płynie. Dalej rzucam. Teraz już musiała dolecieć, no. Jest koło ciebie.
Patrz, widzisz, biegają tam.
Dobra.
Ale burścik leci, czekaj, czekaj, czekaj.
Podjeżdżamy.
On tu będzie płynął. Minus 21, minus 21.
Serio? Znowu snajpę dostałem? Chodź mnie ulecz, chodź mnie ulecz.
A drugi.
Jeden już podbiega, drugi też.
A!
To nieźle.
To nieźle samachno.
No i słuchajcie mordeczki, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. Nie zapomnijcie o łapce w górę. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Pa pa, no i cześć!